Pani Krysiu, bierze Pani udział w wyborach Miss po pięćdziesiątce. Skąd taki pomysł, żeby zgłosić swoją kandydaturę?
Ja y, uwielbiam wszystkie propozycje i akceptuję wszystkie propozycje z matrymonialnymi włącznie. I właśnie pani, która organizuje, która wpadła na ten świetny pomysł wybory Miss Polonia po pięćdziesiątce, zgłosiła się do mnie, więc bez chwili zastanowienia, z szalonym entuzjazmem się zapisałam. Wprawdzie sugerowałam, że wolałam, żeby zrobiła Miss po siedemdziesiątce piątce, bo bym miała większe szanse wygranej. Ale w końcu nie gra się po to, żeby wygrać, przegrać też trzeba umieć, więc staję do szranki.
Z troszeczkę młodszymi kobietami, ale jednak wyglądem i siłą ducha nie, nie odbiega Pani absolutnie od trzydziestolatek co najmniej.
Wiek jest nieważny, metryka jest nieważna, wygląd jest nieważny, ważne co w duszy gra. A u mnie gra bez przerwy jakiś rock and roll chyba.
Dzieli Pani życie między Polskę a Francję. Teraz jest Pani dłużej u nas w kraju czy za granicą?
No dłużej jestem u siebie w domu w Paryżu jednak, ale mm, co dwa tygodnie mniej więcej wy, wylatuję gdzieś. Moje miejsce jest w samolocie. Uwielbiam podróże lotnicze i zawsze się cieszę. Cieszę się, bo jadę do Warszawy. Po trzech dniach cieszę się, bo wracam do Paryża. W przyszłym tygodniu cieszę się, bo polecę do Krakowa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Później do Nowego Jorku. Ale tak samo się cieszę na powroty, jak na wyjazd.
Jakiś czas temu wydała Pani książkę pod tytułem Moje noce z mężczyznami. I czy będzie kontynuacja tego dzieła?
Kontynuacji tego dzieła akurat nie będzie, ale moja następna książka będzie chyba nosiła tytuł Ci wspaniali mężczyźni w moim życiu. Więc leitmotiv mężczyzn się przewija tak w mojej twórczości literackiej, jak i w moim życiu.
A ilu było wspaniałych mężczyzn w Pani życiu?
E, jeszcze nie zakończyłam działalności męsko-damskiej, więc proszę się zgłosić za kilka albo kilkanaście lat.
A jest Pani teraz zakochana? Jak to jest z tą miłością?
Jeszcze nie, ale już gotowa do zakochania.
Czyli kandydat jest już.
Tysiące! Tylko sprawa wyboru.
A jaki ma Pani plan na jutro?
I samolot, czyli cieszę się. Powrót do Paryża jutro.
Czyli święta w Paryżu.
Nie, nie, święta w Krakowie.
Na święta wracam do Krakowa, ale święta to będzie właśnie kolejne śniadanie wielkanocne, które tym razem wypadnie dokładnie w dniu Wielkanocy, a w drugi dzień Wielkanocy pracuję, mam sesję zdjęciową i na to się bardzo też cieszę.
A czy jest to sesja zdjęciowa dla na przykład jakiegoś magazynu dla panów, czy po prostu do jakiejś ekskluzywnej gazety?
Zobaczymy, na razie robimy sesję. Zobaczymy, co z niej wyniknie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Miłego wieczoru życzę.